Zobaczcie, jaka piękna pogoda. No a my dzisiaj o antydepresantach. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać trochę o antydepresantach. Jak to z nimi jest? Czy to są takie tabletki szczęścia? Czy każdemu poprawiają humor? Po jakim czasie zaczynają działać? Chciałem po prostu rozwiać mity i pokazać wam fakty. Zapraszam. Moi drodzy, żeby dowiedzieć się, jak antydepresanty działają, musimy najpierw zajrzeć tu, w głąb naszego mózgu i dowiedzieć się, co tam się dzieje. Mózg składa się z komórek nerwowych zwanych neuronami. Neurony przekazują między sobą informacje za pomocą neuroprzekaźników, czyli różnych substancji chemicznych. A depresja czy inne choroby psychiczne są często powodowane zaburzeniem przekazywania tych różnych substancji. Informacje między neuronami przedostają się za pomocą synaps, czyli szczelin pomiędzy komórkami nerwowymi. Istnieją synapsy elektryczne i chemiczne, ale to na te drugie oddziaływują leki, dlatego głównie skupimy się na nich. To jest synapsa zdrowego człowieka. Stąd wychodzą neuroprzekaźniki i transportują sygnał do tej błony, na której znajdują się receptory, które za zadanie mają łapać te neuroprzekaźniki. Mamy tutaj również dwie ważne rzeczy, na które będą oddziaływały leki, czyli transport zwrotny neuroprzekaźnika z powrotem do neuronu oraz tak zwany M A O, czyli enzym, który niszczy te neuroprzekaźniki w synapsie. A to, moi drodzy, jest synapsa człowieka z depresją. Widzimy, neuroprzekaźnika jest mniej. Jeśli chodzi o zaburzenia depresyjne, to mamy tutaj do czynienia z neuroprzekaźnikiem zwanym serotoniną. Pewnie słyszeliście już tą nazwę. To, co się dzieje w synapsach takich ludzi, wpływa na to, jak oni się czują. Smutek, zły nastrój, lęk, obniżenie poczucie, obniżone poczucie wartości to tylko niektóre z objawów zbyt małej ilości serotoniny w synapsach. Zobaczmy zatem, co dzieje się dalej. W związku z tym, że serotoniny jest naprawdę mało, to organizm produkuje dodatkowe receptory, które mają za zadanie złapać każdy neuroprzekaźnik. Jednak jest to taktyka, która nie zawsze wystarcza i zły nastrój utrzymuje się dalej. W tym momencie warto włączyć leki do terapii. Leki antydepresyjne likwidują albo wychwyt zwrotny, Albo M A O, który niszczy neuroprzekaźniki. Czyli mówiąc krótko, leki antydepresyjne zwiększają ilość serotoniny w synapsie. W związku z tym, że osoby chore mają bardzo dużo receptorów na błonie synapsy, to wychwytywana jest praktycznie każda cząsteczka serotoniny, przez to serotoniny jest za dużo. To powoduje rozdrażnienie, nerwowość, a czasami nawet zwiększenie prawdopodobieństwa wystąpienia myśli samobójczych. Praktycznie zdarza się to tylko i wyłącznie w wypadkach, kiedy te myśli samobójcze już wcześniej były. Dlatego mądry psychiatra na początek powinien przepisać jakieś leki doraźne, uspokajające, które powinny pomóc w takiej sytuacji. Dobrze, ilość serotoniny wróciła do normy, ale żeby wszystko było ok, to nadbagażowe receptory muszą się zlikwidować, a trwa to około dwóch tygodni do nawet miesiąca. Dlatego pełne działanie leków antydepresyjnych pojawia się dopiero po dwóch tygodniach i w związku z tym wielu pacjentów zniechęca się do tych leków i przestaje je zażywać. Jesteśmy przyzwyczajeni do natychmiastowych efektów, do tego, że weźmiemy jedną, dwie tabletki i wszystko będzie w porządku, wszystko wróci do normy, ale nie w tym wypadku. Tutaj mechanizm działania tych leków w pełni ujawnia się dopiero po dwóch tygodniach, trzech tygodniach. Wielu ludzi nie decyduje się na przyjmowanie leków antydepresyjnych pomimo zaleceń lekarzy. Może to przez media, może przez filmy, które wykreowały taki, a nie inny obraz psychotropów. I potem jest myślenie, o nie, wszystko, tylko nie psychotropy. Moi drodzy, mamy nowoczesne leki. To już nie to samo, co trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat temu. Dzisiaj leki psychotropowe praktycznie nie wywołują skutków ubocznych. Mówię tutaj dokładnie o antydepresantach. Czasami sporadycznie pojawiają się kłopoty ze snem, z łaknieniem czy, yy, czy wahania nastroju. Natomiast są to nieliczne przypadki. Tak samo mit uzależnienia od takich leków. Od antydepresantów nie da się uzależnić. No chyba że mówimy o jakimś problemie w formie, e, dajmy na to, uzależnienia od, od czekolady. Prawda, że takich leków po prostu nie można za szybko odstawić, bo wtedy istnieje bardzo duże ryzyko nawrotu objawów. Ale to nie ma nic wspólnego z uzależnieniem. Po prostu te leki trzeba odstawiać powoli, regularnie, pod okiem dobrego lekarza, dobrego psychiatry. A na koniec pewnie to, czego jesteście najbardziej ciekawi, czyli jak antydepresanty zadziałają na zdrowych ludzi. Muszę się przyznać, że przejrzałem sporo eksperymentów, literatury i naprawdę trudno było znaleźć doświadczeń, e, które by mówiły coś o tym. Większość badań, jeśli chodzi o antydepresanty, były prowadzone na osobach chorych, klinicznych, czy to z depresją, czy z zaburzeniami lękowymi, czy z jakimiś innymi chorobami. A na zdrowych ludziach praktycznie w ogóle nie było badań na ten temat. Natomiast znacie mechanizm. Wiecie, jak to mniej więcej wygląda u osób chorych, które potrzebują więcej serotoniny. Natomiast osoby zdrowe wcale nie potrzebują jej więcej.
Dlatego może to dla nich źle skutkować przyjmowanie takich leków antydepresyjnych. Na pewno odbije się to na ich zdrowiu i odbije się to w sposób negatywny, więc szczerze nie polecam dla osób zdrowych. To koniec wiedzy na dzisiaj. Wiem, że temat antydepresantów jest bardzo rozbudowany i z pewnością nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, które Was nurtują. Zatem możecie pisać do mnie śmiało z pytaniami, jeśli Wasza ciekawość nie została zaspokojona i postaram się na nie odpowiedzieć na miarę moich możliwości. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia.